Tu widziałem oponenta. Co jest? Co jest? Napierdalam. Dzięki za coś. Patrz na tego fraga, kaczor. Patrz. <clears throat> Elo, boniec. Siemanko. Siemaneczko. Kurczę. Elo, Nevergod, siemanko. Patrz na tego fraga. Nie, nie, nie. On z... Oj. O. Dziękuję bardzo. Dobra, dobra, dobra. On się wybije? Patrz, czytam go jak książkę. Czekaj, czekaj, czekaj. H P trochę więcej. Zjedzmy koksa może, o. On się słabo wbije. Dostał, ale jest krzywy knok niestety. Patrz tego fraga, patrz tego fraga. O Jezus! Widziałeś to? What's going on? Yeah! I wybił się w tym samym momencie. Dostał hitka, ale niefortunnie, bardzo niefortunnie. Czekaj, czekaj, czekaj. Będzie na mnie skakał. Czytam go jak książkę. Tylko że... O! Czytam go jak książkę, mówię ci. Widziałeś tego fraga? I tego też. Aj, oj, oj, oj. Oj, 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 co ja robię? Tego też biorę. Jedziemy po niego, jedziemy z nim. Wybija się. Um, poleciał na dół, poleciał na dół. Tu ktoś jest. Oj! Ale to był hak, hak niezły. Proszę ciebie. Czekaj, tu widziałem oponenta. Co jest? Co jest? Napierdalam. Dzięki za coś. Patrz na tego fraga, kaczor. Patrz. Czytam go jak książkę. Wiedziałem, że pójdzie w dół, będzie za mną skakał i on skacze na spawna. Siemanko, widziałeś to? To dla ciebie, kaczor. Wiedziałem, że on na mnie będzie skakał i, w, i idealny timing. W tym samym momencie, co on zeskoczył, ja się wybiłem do góry, hitek, cyk i chłop wita się ze spawnem. Pozdrawiam. O kurwa, i teraz ja witam się ze spawnem. Jezu, po meczu. Jednak nie. Jeszcze czuw, czuwa nade, nade mną Bóg Minecraftowy.
Tu leci ziomek jakiś. Nie, nie dosięgniemy go niestety. Zjedzmy do trzynastu i pół H P. O Jezus, nie, nie, nie. Ale ryzyko... Aj, znowu ryzyko, ale... Nara. Patrz na tego fraga. Bóg! Malinusiek, siemanko. Oj, do lewej. Do prawej. Je też. Skok, wybija się, umiera. Jak tak można? On nie poleciał? Co on robi? Idzie do prawej. On idzie do prawej. Skacze w dół. Idzie, skacze. Aha! Ja mam miecz. Nie wierzę w to, że ja mam miecze zamienione. Ja nie przewidziałem takiej sytuacji, ale... Dostał. Ale przewidziałem właśnie to, że teraz idzie na spawna. Puk! One gun. Słabo się... A, nie mogę plecy. Ryzykujemy. Opłaciło się ryzyko. Też idziesz na spa-, na spawna. Siemanko. Task. Za plus pięć. I tego też bierzemy. Czekaj, czekaj, czekaj. Za pięć sekund. Zejdźmy w dół. Zejdźmy w dół troszeczkę jeszcze. Teraz. Nie wierzę. Pięknie. To było pięć sekund, naprawdę. Przysięgam, że to było pięć sekund. Przysięgam, że to było pięć sekund. Odlicz, odliczek, naprawdę. Mówiłem. Pięknie, bardzo dobrze. Świetnie. Wejdźmy tu do środka. czternaście H P. Patrz tego fraga. Nie, za słabo wybił. Też dostał, albo nie, nie dostał. Dos-, nie, dostał. Nie, to nie ode mnie. O, ode mnie! Fazer! Bardzo pięknie. Osiemanko. Nie knokaj, proszę. <laughs> Ja twój fan. Kurczę. Nie, no widzisz to? Ostatni refill. Double kill. Jeden chociaż? A nie, ja mam cztery refile jeszcze. Padł jakiś ziemniak. Mam dwanaście refili. Słaba wybitka. Poczekaj, poczekaj. Nara, destroy. Widzimy się na spawnie. Pa, pa, pa. On to przeżył. Ile ranku? tysiąc sześćset. Niedużo. Ale torpedę walnął. Dobijamy go.
Nara. Ujujuj, jakiś setuszawaty. Siemanko. Kurczę, ja bym się pobił bardziej do lewej albo do prawej. I oni właśnie tam idą. Nie. Pyk. Pierwszy. Patrz, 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 patrz to. Triple kill, triple kill. Patrz to, patrz to. Nie, zabrał mi go. Schowek. Jak tu chłop kampi, to się zajebie. Nieważne. Destroy. Nara, destroy, ale zbejtowany. Ale destroy zbejtowany. O Jezus. Double kill? Szkoda, szkoda. Double kill. Nie. Double kill. Oj! Ależ to były piękne dwa hity w locie. Ależ on to zrobił. Beautiful! By, by to powiedział jakiś Angol. Są te dziury. Pusty hit mi wszedł. Poleciał. Przypadkowo. I przypadkowo go zabiłem. Poleciał do góry. Patrz na tego fraga. Patrz na tego fraga. Nie. Kurczę. Gdyby timingowo sekundę przytrzymał. Patrz. Poleciał. Idiota. Debil. Przeżył. Jakim cudem? O Jezus. Ja tu nie chcę być. Ja tu nie chcę być. Patrz tego fraga, patrz tego fraga. Dostał. Widziałeś to? Ryzykowne to było, ale się opłaciło. Pięknie! Świetny frag. Lubimy takie. Dostał! O Jezu! G G! G G! G G! Brat Kramp. Poszedł właśnie na spawna.
E, nie, nie mam szóstki na sales, byku, sorry. Proszę go fraga. Aha. Aha. Ryzykuję. Ryzykujemy. Kurczę. Nie spodziewa się mnie. No, spodziewa jednak. <gasps> Padnij, proszę. O Jezus Maria. Kto wie, co tu się stało właśnie w tej sytuacji, niech napisze R na czacie. O Jezu. Świetne to było. Genialne. On się wybija do góry, ja go zabijam. On się nie wybija do góry. Hit z łuku. Hit, o, hit z łuku. Cofa go o jedną kratkę, przez co ja mogę go hitnąć pierwszy. I chłop dostaje knoka, leci w dół. Dziękuję, dobranoc. I widzimy się na spawnie, byku. Świetne to było. tysiąc sześćset rankingu z powrotem.